Cześć, siemanko, dzisiaj Wam pokażę, w jaki sposób łatwo otrzymać nasionka papryczek. Zapraszam. A więc tak, do tego będzie Wam potrzebne jakieś papryczki. Ja mam tutaj papryczki pepperoni. Dlaczego pepperoni? Nie są za bardzo ostre, a mam zamiar robić sosy i przydadzą mi się do złagodzenia na przykład tych skorpionów, które rosną. Więc tak, odrywamy sobie ogonek i rozcinamy papryczkę o tak w pół. W pół. Nie robię tego w rękawiczkach, bo papryczka pepperoni nie ma zbyt dużo w tej skali Scoville'a. I uwaga, uwaga, proszę bardzo, całe gniazdo nasienne jest w środku. Teraz gniazdo nasienne wyciągamy. Proszę bardzo. O. Gniazdo leci na zewnątrz. I tak, taka jedna papryczka kosztuje mnie około 30 groszy. Czyli z takiej papryczki mamy nasionek około 25, ostatnio miałem 25 nasionek. Tutaj już jest więcej, to widać, około 40 sztuk. Więc tak, jest profit. <laughs> No, oczywiście wyciągamy sobie te oto nasionka i wracam do Was, jak wszystko już oprawię. <laughs> A więc tak, wracam do Was po jakiejś chwili i tak jak widzicie, tyle nasionek udało się odzyskać z czterech papryczek, bo piątą zostawiam sobie do jedzenia. Wrzucę sobie na jakąś kanapeczkę czy coś. I tak, tutaj mam mięsiwo z tych papryczek. Tu zostały jeszcze jakieś pesteczki. O. Ale powiem wam tak, jak wziąłem sobie do buzi tę pestkę, to niby ta papryczka jest taka słaba, ale dało się już wyczuć ostrość, bo odgryzając kawałek mięsiwa nic nie wyczułem. A jedząc pestkę, no już było czuć, że jest to papryczka ostra.